Kolejne ciekawe narzędzie znajdujące się tutaj w panelu zadania to narzędzie do tworzenia pętli. Pętla, czyli po angielsku loop, to fragment dźwięku, który może być odtwarzany non-stop, czyli właśnie w pętli. Żeby można było tak zrobić, żeby nie było słychać przejścia pomiędzy końcem a początkiem danego nagrania, właśnie początek i koniec musi być odpowiednio dobrany. W tym właśnie pomaga nam to narzędzie. Jeżeli włączymy tutaj tą opcję, to w nagraniu wyszukiwane i pokazywane są bity, a więc tak jak tutaj w przypadku perkusji, właśnie uderzenia perkusji. Posłuchajmy. Chcąc teraz określić początek i koniec pętli, możemy orientować się korzystając z tych znaczników. A więc możemy zacząć na przykład gdzieś w tym miejscu. Jak widać, w tym momencie mam włączone przyciąganie do tych znaczników. Jeżeli tak nie jest, to można to włączyć w tym miejscu. A więc menu View, Snapping i tutaj Snap to Beats. Ustawmy koniec zaznaczenia na przykład w tym miejscu i posłuchajmy. Zaznaczyliśmy troszkę za mało, ale możemy to zmienić, klikając w tym miejscu. Tu możemy przesunąć w prawo koniec zaznaczenia, a tutaj możemy zrobić to samo z początkiem zaznaczenia, a więc przesunąć o jeden w prawo do następnego bitu, czy z powrotem do bitu poprzedniego. Posłuchajmy teraz. Jeszcze kawałek. Tutaj pokazana jest długość naszego zaznaczenia i jeżeli włączymy tę opcję, czyli zablokujemy tę długość, to możemy teraz tymi przyciskami przesuwać nasze zaznaczenie w lewo. Proszę zwrócić uwagę, że ono nie zmienia swojej długości, czy w prawo. Spójrzmy jeszcze tutaj na ustawienia. Tu możemy na przykład włączyć automatyczne wygładzanie brzegów pętli. Akurat w przypadku perkusji, tak jak tutaj, nie jest to konieczne, ale w przypadku dźwięków innego rodzaju, trwających nieco dłużej niż perkusja, może się to okazać pomocne. Tu możemy ustawić, czy odtwarzając tą pętlę w tym momencie ma być odtwarzana cała pętla, czy tylko przejście pomiędzy końcem a początkiem. Poniższe ustawienia dotyczą wykrywania bitów. Tutaj ustawiamy minimalną częstotliwość, jaka jest używana do wykrywania, i maksymalną oraz czułość. Te ustawienia są tak dobrane, żeby działały w większości przypadków poprawnie, a więc nasza pętla jest już prawie gotowa. Przyjrzyjmy się jeszcze tylko początkowi i końcowi zaznaczenia.
Początek wygląda bardzo dobrze, nie musimy tutaj właściwie nic zmieniać. Jak widać, zaznaczenie zaczyna się w momencie, kiedy zielona linia przechodzi przez czerwoną. I spójrzmy teraz na koniec zaznaczenia. Tutaj moglibyśmy to nieco zmienić i zmienimy. Przesuniemy to zaznaczenie w to miejsce. I posłuchajmy teraz. Brzmi to bardzo dobrze, a więc możemy naszą pętlę zapisać. Tu ustalamy parametry naszego pliku. Niech to będzie plik nieskompresowany. O takich parametrach w stereo. Po zapisaniu plik ten jest oczywiście automatycznie otwierany tutaj w panelu pliki. Posłuchajmy.